Kinga zgłosiła się do nas, mając włosy w odcieniu zimnego brązu, co potęgowało wrażenie bladej i jasnej karnacji. Zaproponowałam klientce zmianę koloru na cieplejszy odcień, co spowoduje wydobycie świeżości i promienistości skóry twarzy. Przed nałożeniem farby bezoksydacyjnej zaleca się wcześniejsze umycie włosów. Szampon oczyszcza włosy w sposób szczególnie ochronny dla koloru i redukuje przez to wypłukiwanie farby. Włosy farbowane farbą Elumen utrzymują dzięki temu znacznie dłużej swój wyjątkowo brylantowy połysk i intensywność koloru, który zapobiegnie przedwczesnemu wytrąceniu pigmentu ze struktury włosa. Szampony z tej linii nadają promienistości i blasku. Przed nałożeniem farby włosy zabezpieczamy preparatem Elumen Prepare. Produkt poprawia intensywność i trwałość koloru na włosach farbowanych. Stosowany jest w celu zakwaszania włosów, używany przed farbowaniem w przypadku włosów zniszczonych. Farbę nakładamy na całą długość włosów i pozostawiamy na 20 minut. Dzięki równomiernemu rozmieszczeniu farby na całej długości włos będzie bardziej nasączony emulsją, a kolor stanie się bardziej wyrazisty. Szukając właściwego koloru należy pamiętać, że karnacja oczy i włosy nie powinny być w tym samym odcieniu. Dlatego jeśli masz oczy w zimnym odcieniu, ciemnego brązu bądź niebieski lub szary, postaw na ciepłe kolory farb, w przeciwnym razie włosy zleją się z kolorem oczu.
Włosy spłukujemy letnią wodą, następnie myjemy dwukrotnie specjalnym szamponem. Pozostałości po farbie usuwamy specjalnym preparatem Elumen Clean. Farby bezoksydacyjne ingerują w skórę, dlatego niezbędne jest użycie rękawiczek ochronnych. W przypadku zabarwienia skóry głowy lub ciała zaleca się zastosowanie preparatu do usuwania farby. Nie używaj farby na włosach, które wcześniej koloryzowałaś farbami ziołowymi. Powoduje to łamliwość włosów, a farba może wejść w reakcję chemiczną i uzyskany kolor może znacznie różnić się od tego, który planowałaś. Użycie preparatu jest konieczne po każdym zastosowaniu farby. Redukuje straty farby podczas mycia i przedłuża trwałość koloru. Powoduje, że pozostałe pigmenty farby jeszcze głębiej przenikają do wnętrza włosa i tam mocno się zakotwiczają. Produkt pozostawiamy na włosach przez 5 minut. Etapem końcowym pielęgnacji po farbowaniu jest nałożenie odżywki regenerującej. Na koniec procesu farbowania zaleca się zastosowanie odżywki bądź innego preparatu w celu nawilżenia włosa, dodania połysku i blasku. Włosy bez dodatkowego nawilżenia mogą stać się matowe i porowate. Odżywka w aplikatorze bez spłukiwania ma intensywniejsze działanie regenerujące włosy i ułatwiające rozczesywanie. Przed strzyżeniem ważne jest, aby obejrzeć, w jakim kierunku porastają włosy i dobrać odpowiedni kształt do owalu twarzy.
Jeśli nie chcemy dużej zmiany, proponujemy delikatną korektę, która będzie zauważalna przy stylizacji. Dzięki odpowiedniemu wystopniowaniu fryzura nabierze objętości. Fryzura poprzez utratę długości niektórych pasm unosi się ku górze, gdyż jest lżejsza. Jeżeli chcesz zmienić coś w swoim uczesaniu, to wycieniowanie końcówek jest świetnym wyjściem. Nie zmieniasz wtedy drastycznie swojej fryzury. Wycieniowane włosy dobrze wyglądają wymodelowane na szczotce. Niekorzystny wpływ na włosy ma zarówno woda chlorowana, jak i morska. Nie rezygnując z przyjemności, kąp się w czepku, a po wyjściu z basenu zwilż włosy wodą mineralną. Rozpuści chlor. Po kąpieli konieczny jest prysznic, który usunie z włosów sól. Jeżeli chcemy zwiększyć objętość włosów, przed stylizacją proponuję zaaplikować preparat dodający objętości i odbijający włosy od nasady. Włosy delikatnie podsuszamy za pomocą suszarki, następnie przystępujemy do modelowania za pomocą szczotki antystatycznej. W zależności od struktury, rodzaju i długości włosa należy użyć odpowiednich przyrządów do stylizacji, tak jak suszarka z jonizacją. Pamiętajmy o skierowaniu strumienia powietrza z dużej odległości. Wysoka temperatura działa niekorzystnie nie tylko na włosy, ale także na skórę głowy. Używając szczotki antystatycznej, włosy staną się wygładzone i lśniące. Włosy suszymy zgodnie z kierunkiem ich porostu. Modelowanie wygładza łuski i sprawia, że pięknie odbijają światło.
W celu wygładzenia pojedynczych pasm i uzyskania efektu antyfrizz nakładamy krople nabłyszczające. Aby uzyskać efekt lśniącej fryzury, należy dobrać odpowiednie preparaty, nie używając ich w nadmiarze. Może to spowodować matowienie i obciążenie włosów. Preparaty utrwalające chronią włos przed działaniem czynników zewnętrznych. Jeżeli nie utrwalimy fryzury, włosy będą bardziej jedwabiste, lejące i utrzymają się przez krótki czas.